Piąteczka. Witam Was bardzo serdecznie. Cały czas jesteśmy w dżungli i teraz się zacznie, moi drodzy, ponieważ robaczek e, będzie śpiewać. Znaczy będzie próbował śpiewać. E, cała rodzina wie i znajomi, że nie potrafi, e, ale spróbujemy. Dobra, czas na e, pląs. Pląs nazywa się Ułana, ponieważ w dżungli możecie spotkać dzikie plemiona, no i trzeba się jakoś z nimi porozumieć, prawda? No to zaczynamy. Stajemy twarzą do uczestników, do wszystkich osób i pochylam się do przodu, śpiewając Ułana, do tyłu, Ułana, Łana, łana, dudua, dudue. Idziemy do przodu. One, uno, dos, uno, tres, banana. Obracamy się. Wana, wana, dudua, dudue. Uff, jakoś poszło. Dobra, teraz tak. Wybieramy się w pary i to samo. Łapiemy swoją parę, kładziemy rękę na ramię albo za bioderką, nieważne. I teraz we dwójkę to samo, czyli Ułana, ołana, wana, wana, dudua, dudue, przód. One, uno, dos, uno, tres, banana, wana, wana, dudua, dudue. I tak cały czas, później w trójkach, w czwórkach, w piątkach, dziesiątkach i na końcu robimy duże, duże, duże koło z wszystkimi osobami. I to samo wszyscy dookoła do środeczka. Ułana, ołana, wana, wana, dudua, dudue, przód. One, uno, dos, uno, tres, banana, wana, wana, dudua, dudue. I koniec, udało się. Już widzę te komentarze, ale śpiewa, ale śpiewa. Dzięki, piąteczka. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.